Znajdujemy się przed referatem do spraw jakości powietrza Urzędu Miejskiego w Pszczynie. To właśnie w tym miejscu można złożyć wniosek w programie Czyste Powietrze. Dotychczas z tej możliwości skorzystało już tysiąc osiemset gospodarstw domowych z gminy Pszczyna. W programie Czyste Powietrze można otrzymać dofinansowanie do wymiany źródła ciepła oraz termomodernizacji budynku. Maksymalna wysokość dofinansowania w programie to aż sto trzydzieści sześć tysięcy dwieście złotych. Jednak aby otrzymać takie dofinansowanie, należy wcześniej wykonać audyt energetyczny.
Szanowni Państwo, dlatego też zapraszamy Państwa na bezpłatne spotkanie z audytorem energetycznym, doktorem inżynierem Tomaszem Fiszerem, które odbędzie się w najbliższy wtorek, szóstego czerwca o godzinie siedemnastej trzydzieści w sali sesyjnej Urzędu Miejskiego w Pszczynie. Prowadzący opowie, czym jest audyt i dlaczego warto go przeprowadzić oraz przedstawi rozwiązania, przykładowe rozwiązania termomodernizacyjne. Serdecznie zapraszamy.